Dzień dobry, Tomek Derlecki. W tym wideo spróbuję pokazać, jak w prosty sposób na przykładzie SQL Server w wersji 2012 można ograniczyć dane z jednej tabeli za pomocą widoków, schematów, tak żeby ograniczyć dostęp bezpośrednio do tablicy źródłowej i dzieląc na przykład zawartość tej tabeli na regiony, pokazać zawartość. Przykładowo w tym wideo, którym będę chciał pokazać, będzie to tabela sprzedaży. Pokażemy, jak ograniczyć zakres widoczności dla regionów, tak żeby użytkownicy na przykład regionu Polska nie widzieli danych z innych państw i odwrotnie. Odpalamy sobie Management Studio. Ja akurat mam tutaj dosyć nową wersję Management Studio. Łączę się do lokalnej instancji wcześniej postawionej wersji SQL 2012. Jak widzicie, jest to goła instancja, to znaczy nie mamy żadnej bazy użytkownika poza bazami systemowymi. Nie mamy tutaj żadnych innych obiektów poza obiektami standardowymi. Ja wcześniej przygotowałem sobie już taki skrypt, żeby było troszkę szybciej. Za chwilę sobie go odpalimy i pokażę po kolei, krok po kroku, jak rozwiązać problem. Problem, jaki jest do rozwiązania, to jest tablica sprzedaży pokazująca dane z kilku regionów. Nie chcemy dawać użytkownikom dostępu do całej tablicy, chcemy podzielić te dostępy za pomocą widoków i schematów. Pierwsza rzecz, jaką Wam pokażę, trochę powiększę, żeby było lepiej widać na tym wideo, to, że jesteśmy na wersji SQL Server 2012, to jest edycja Express z Service Packiem trzecim. Powinna być bardziej spatchowana, bo ostatni Service Pack, tego co pamiętam, to jest czwarty i chyba jeszcze ostatnie poprawki Cumulative Update wyszły w styczniu 2021. Nie będę w tym wideo mówił, jak ważne jest patchowanie i utrzymywanie wersji aktualnej, no bo to jest bardzo istotna kwestia ze względów bezpieczeństwa. Tym razem skupimy się na tym, żeby pokazać to, co chciałem, czyli jak ograniczyć te dane. A moim celem tutaj było pokazanie, że jesteśmy na wersji 2012, bo w nowszych wersjach od 2016 począwszy można to zrobić jeszcze prościej, natomiast oczywiście to, co tutaj pokazuję, też da się zrobić w nowszych wersjach. Pierwsza rzecz, tak jak powiedziałem, mamy pustą bazę, pusty serwer, instancję serwera, nie mamy żadnej bazy. Najprostsza składnia, spróbujemy sobie utworzyć bazę o nazwie EMI Test. Baza oczywiście stworzy się zgodnie z tym, co jest w bazie model.
Weryfikujemy sobie, mamy pustą bazę EMI test. Następnie przełączam się na kontekst tej bazy. Mógłbym to zrobić tutaj, mogę to zrobić za pomocą składni use. Stworzymy sobie cztery schematy. Schemat global, w którym będę przechowywał te dane ogólne. I tak jak powiedziałem w przykładzie, będę chciał pokazać trzy regiony. Niech to będzie Polska, Szwajcaria i Niemcy. W związku z tym tworzę po kolei. Za pomocą składni create schema tworzymy schemat globalny, schemat Pol jak Polska, SUI jak Szwajcaria i GER jak Niemcy. Wcześniej pokażemy oczywiście, że tych schematów nie było, jest goła baza, żeby ktoś nie miał wątpliwości. I tak jak widzicie, są tylko schematy systemowe, czyli na przykład DBO i sys. Nie mamy żadnych schematów użytkownika, które byśmy zakładali. Puszczamy sobie skrypcik, batch rozdzielany batch, ponieważ polecenie create, czy schema, czy database, czy table zawsze musi być jako pierwsze, w związku z tym tak naprawdę pójdą cztery polecenia w oddzielnych batchach. Jak widzicie, wykonało się nam to poprawnie. Tu oczywiście jeszcze powinienem, tu czy tu powinienem napisać jedną linijkę kodu sprawdzającą, czy ten obiekt już przypadkiem nie istnieje, ale tak jak Wam powiedziałem, w tym przykładzie mamy pustą bazę, więc nie będę tego robił. To jest taki bardzo prosty przykład. Jakby miał być to skrypt wysyłany na przykład do klienta, no to oczywiście należałoby to tak zabezpieczyć, żeby sprawdzać, czy ten obiekt wcześniej nie istnieje. Ok, odświeżamy sobie. Tak jak widzicie, stworzyły tego, czego się spodziewaliśmy, stworzyły się nam cztery nowe schematy. Schemat global, schemat Pol, SUI i GER. Stwórzmy sobie teraz, to jest taka przykładowa tabelka, skrypt tworzący tabelę. Tabelę tworzymy w schemacie global. Tabela się będzie nazywała sale. Mogłaby się w sumie nazywać sales. Na potrzeby możemy sobie zrobić. Dobra, niech się nazywa sale, to tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Po kolei będzie się to składało z kolumny ID, typ zmiennej integer. Na tym polu zakładamy constraint o nazwie primary PK jak primary key global sales. Ten constraint jest typu primary key. Dodatkowo założymy sobie jeszcze identity, czyli takie numerowanie. Ponieważ jest to klucz, więc tutaj nie muszę dopisywać tej klauzuli null czy not null, dlatego że zapewne, jak wiecie, pole, na którym jest klucz główny, nie może być nulowe. Następnie zakładamy sobie kolumnę country trzyznakową, też ustawiamy, że nie może być nulem. Jakieś, powiedzmy, artykuł, item, Varchar 50, 50-znakowe pole alfanumeryczne, też nie będące nulem. Załóżmy, że jakaś data sprzedaży też nie nulowa. Wartość sprzedaży niech będzie typu money. Tu sobie założymy dodatkowo constraint o nazwie df, jak się domyślacie, default global sales value, ustawiający wartość 0 dla tego pola, gdyby ktoś nie dostarczył tutaj wartości. Tabel widzicie nie mamy. Tworzymy tabelę Global Sale. Szybka weryfikacja. Mamy tabelę z tymi kolumnami, którymi się spodziewaliście. Mamy klucz, zakładanie tabel bez kluczy głównych. Spotykałem się z takimi rozwiązaniami, no trochę nie ma sensu. Kłóci się z ideą teorii o bazach danych. Tak jak pewnie pamiętacie, założenie klucza głównego powoduje założenie automatycznie indeksu klastrowego, ale nie o tym dzisiaj. Dobra, teraz do tej tabelki włożymy sobie jakieś bardzo, bardzo takie randomowe dane, czyli wrzucam 3 rekordy dla regionu Polska, 2 rekordy dla regionu Szwajcaria, 2 regiony dla rekordu Niemcy. Tutaj jakieś takie sobie wypisujemy item dowolnie, co chcecie, oczywiście tylko musi być zgodne co do typu. Wykonajmy to polecenie insert into, no to prosta składnia, tak? Wkładamy wartości do tej tabeli stworzonej. Szybka weryfikacja, tego chyba nie było w skrypcie, żebyśmy byli pewni, że stworzyły nam się. Tak jak widzicie, dodało się tych 7 rekordów, tak jak powiedziałem, 3 dla Polski. Autonumerowanie nam tu ładnie zadziałało. Co zrobimy dalej? Dalej zrobimy 3 widoki. Zrobimy sobie widok dla regionu Polska, Szwajcaria i Niemcy. No nie będzie to zbyt wyrafinowana składnia tego widoku, mianowicie wybierzemy w przypadku widoku dla Polski, pofiltrujemy po polu country, gdzie wartość równa się Polska, Pol, dla Szwajcarii, gdzie wartość równa się Sui, dla Niemiec, gdzie równa się wartość w polu country równa się Ger, jak Niemcy. Pamiętacie, że stworzyliśmy sobie te schematy uprzednio, w związku z tym teraz będę tworzył widok po kolei. Najpierw w schemacie Polska o nazwie Sale, którego składnia tego widoku wygląda tak, że wybieramy wszystko. To jest zły przykład, unikajcie, unikajcie w rozwiązaniach, w szczególności produkcyjnych. Na potrzeby tego wideo skracam i używam składni select gwiazdka. Używanie tej składni no jest oczywiście wygodne i do jakichś ad hocowych query dopuszczalne, natomiast w rozwiązaniach produkcyjnych bardzo Wam odradzam. Tworzymy sobie widok, tak jak tu widzicie, który będzie wybierał dane, to co powiedziałem, filtrował po tym polu dla różnych wartości. Powstaną trzy widoki.
Zweryfikujmy sobie. Mamy trzy widoki. I jeszcze gdyby ktoś chciał zobaczyć, a pokażmy to może sobie tu pod spodem. Tak jak się spodziewaliśmy, tylko rekordy dla Niemiec. Tylko rekordy dla Polski tu będą i tylko rekordy dla Szwajcarii. Jak widać, to działa. No ale oczywiście jesteśmy użytkownikiem w tym momencie. Za pomocą funkcji susername wyświetlę Wam kontekst użytkownika, w którym jestem teraz zalogowany. To jest użytkownik Tomek, który ma uprawnienia sysadmina, w związku z tym, tak jak się spodziewaliśmy, widzimy wszystkie te obiekty. Teraz jesteśmy na sesji tej Tomek, no i widzimy zarówno tabelę, do której możemy wykonać zapytanie z wszystkich rekordów, jak również te trzy widoki, które widzimy i możemy wykonać, możemy je odpytać. No to teraz stworzymy sobie trzech użytkowników. Należy pamiętać, to też nie w tym wideo, ale szybko przypomnę, że login to nie jest to samo co użytkownik. Login jest obiektem serwerowym, użytkownik jest obiektem bazodanowym. W związku z tym teraz omówię tą szybko składnię i ona będzie jakby trzy razy wykonana, tylko z różnymi parametrami. Tworzymy login. Login jest, tak jak powiedziałem, obiektem serwerowym z hasłem login o nazwie U Polska, powiedzmy, no moglibyśmy tutaj zrobić L, ale dla czystości, żeby było wiadomo, o co chodzi, to założymy sobie taki login, a później go zmapujemy na użytkownika. Czyli login się będzie nazywał U podkreślenie Pol z hasłem Polska. Następnie jesteśmy w kontekście tej bazy, utworzymy sobie użytkownika dla loginu już wcześniej utworzonego linijkę wyżej i nadamy temu użytkownikowi, ponieważ on jest Pol, no to nadamy mu tylko i wyłącznie nadamy mu uprawnienia do wykonywania tego selekta. Żadnych innych, tylko te. To samo powtórzymy dla użytkownika o nazwie SUI, przy czym będzie miał inne hasło. Hasło podaję, żeby było prościej, jako nazwy krajów, z których to pochodzi. I znowu tu stworzyłem login z hasłem Szwajcaria, następnie stworzyłem użytkownika dla tego loginu i nadałem mu uprawnienia. Oczywiście tym razem w schemacie SUI jak Szwajcaria do innego widoku. I to samo wykonam dla użytkownika GER, tylko że będzie hasło inne Niemcy i oczywiście też do innego obiektu jest Grant na selecta, czyli uprawnienia, żeby wykonać select. Wykonamy sobie teraz tą składnię odtąd aż dotąd. Czyli założą nam się trzy loginy trzech użytkowników i nadadzą się odpowiednie uprawnienia. To jest jakby jedna z ważniejszych części tego, więc jeszcze raz może omówię ten skrypt. Może najpierw dla Polski pokażę pojedynczo, a później jeszcze wykonam dla Szwajcarii i Niemiec jeszcze raz. Czyli zobaczcie, że w tym momencie na poziomie serwera nie mamy żadnego loginu. Tworzę po kolei. Najpierw tworzę login. Login się utworzył. Na razie dalej w bazie nie mamy użytkownika. Następnie tworzę dla tego loginu użytkownika już w bazie EMI test. No, wcześniej Wam pokazywałem schematy, no ale musicie mi uwierzyć, że go wcześniej nie było, teraz się pojawił. No i nadaję mu uprawnienia do wykonywania selectu na obiekcie, którym jest widok o nazwie, w schemacie pol o nazwie sale. Dobra, i teraz wykonam jeszcze, żeby już było szybciej, to samo dla Szwajcarii i Niemiec. No ok, teraz mamy sytuację taką, że to jest sesja, na której jestem zalogowany jako użytkownik Tomek. Tutaj to widzicie, to też tutaj widzicie. On ma uprawnienia sysadmina, w związku z tym widzi tak, jak się spodziewamy. Widzi trzy widoki, jedną tabelę, no i może wykonać zapytanie do dowolnego z tych obiektów. Teraz wykonamy trzy nowe połączenia. Połączymy się za pomocą autentykacji SQL-owej. To jeszcze pamiętam i poprzednią sesję, widzicie, bo robiłem ten test. Więc tak, połączyłem się tutaj jako użytkownik POL. Połączę sobie jeszcze dalej, żeby Wam pokazać. Teraz się połączymy jako ten użytkownik Szwajcaria. Hasło Szwajcaria. I połączymy się jeszcze na użytkownika. Tak naprawdę tutaj do bazy, do serwera się logujemy loginem, natomiast dalej oczywiście idziemy w kontekście użytkownika. Dobra, login U GER, tu było hasło Niemcy. Ok, odpalamy sobie sesję dla każdego, nowe okno dla każdego połączenia. W każdym z tych okien wyświetlimy, żeby nikt nie miał wątpliwości, kim jesteśmy. Czyli tak, w tym oknie jesteśmy użytkownikiem UGER, w tym oknie jesteśmy użytkownikiem USUI, czyli na tej sesji, i na tej sesji jesteśmy użytkownikiem UPOL. To, co teraz ważne, wykonamy sobie zapytania Do tych wszystkich trzech obiektów i pokażemy, co się stanie, a w zasadzie do czterech. Zaczniemy od tabeli. Wykonamy je na każdym oknie. Jeszcze raz pokazuję, tu jesteśmy użytkownikiem UGER, czyli tym dla Niemiec. Próba wykonania zapytania do tabeli. Nie mamy nawet, on nawet nie wie, że taki obiekt istnieje. Próba wykonania widoku dla tego użytkownika, czyli tu spodziewamy się, że wyświetlą się dane. OK. No dobra, <laughs> jasna sprawa. No oczywiście, że nie ma takiego obiektu, bo jesteśmy w kontekście bazy master. To sorki, już wracamy, czyli tak naprawdę te dwie rzeczy powinniśmy wykonać. Jesteśmy w bazie EMI test. Po kolei jeszcze raz to samo, co mówiłem. Tak jak widzicie, próba odpytania tego obiektu kończy się komunikatem błędu. Uprawnienia do wykonania selecta na tym obiekcie no nie są nadane, czyli nie możemy podejrzeć tej globalnej tablicy, na tym nam zależało. Tak jak widzicie, już IntelliSense, nawet już to pewna sugestia, IntelliSense podpowiada nam na czerwono, których obiektów on nie widzi, które widzi. W związku z tym od razu tu się możemy spodziewać, że dla tego użytkownika, tak jak się spodziewaliśmy, bo jesteśmy, jeszcze raz powtarzam, tym użytkownikiem, tak jak efekt spodziewany, wyświetlają nam się tylko te dane, które chcemy. Tutaj nie powinno nam się dokładnie taki sam efekt, jak również tutaj taki sam efekt. Teraz pokażę to samo, jeszcze to samo. Pokażę, co widzi ten użytkownik, odpalając Management Studio. Tak jak tu widzicie, jesteśmy tym użytkownikiem. Dla przypomnienia, ja jestem tutaj sysadminem, widzę czyściutko, tak? Czyli widzę tabelę i widzę widoki. Natomiast w tej sesji jesteśmy zautentykowani jako login UGER zmapowany na użytkownika UGER i teraz co się dzieje tutaj? Owszem, widzę bazę EMI test, ale nie widzę żadnej tabeli, a widok widzę tylko jeden. Tak jak chcieliśmy. Teraz powtórzmy tą operację dla użytkownika ze Szwajcarii. A, tylko mogłem przekleić wszystko. I dla użytkownika z Polski. Dobra. Szwajcaria. Jeszcze raz się upewniamy. Kontekst bazy, to czego nie przełączyłem, błąd mój, teraz już przełączyłem. No i tutaj IntelliSense znowu nam już podpowiada, widać, co się wykona, co nie. Do samej tabeli nie mamy. Do niemieckich zasobów nie mamy dostępu. Do polskich zasobów nie mamy dostępu. Do szwajcarskich owszem mamy.
No i dla dopełnienia formalności jesteśmy na użytkowniku Pol. Przełączyłem kontekst bazy. Nie mam dostępu do tabeli źródłowej, nie mam dostępu do informacji o sprzedaży dla regionu Niemcy. Mam dostęp do Polski i nie mam dostępu do Szwajcarii. No, tak jak widzicie, te widoki oczywiście pokazują poprawnie dane. Sesja dla Polski widać, że pokazuje 3 rekordy. W Szwajcarii tych rekordów mieliśmy 2, to są o ID 4, 5. W Niemczech to były rekordy chyba 6, 7, dokładnie. Tak, zobaczcie jeszcze raz, teraz też tutaj sesje różne. Szwajcarski użytkownik widzi bazę, nie widzi tabeli, widzi widok, ale inny niż ten sam użytkownik w Niemczech, prawda? Widzimy różnicę. Użytkownik Polska, ten dedykowany dla Polski podobnie, widzi bazę, nie widzi tabeli, widzi widok. W związku z tym w bardzo prosty sposób na wersji dość starej, która za chwilę przestanie być wspierana, można już z wykorzystaniem SQL Server 2012, jak również wcześniejsze, chyba od piątki to już było, 2005 można było korzystać ze schematów. No i użyć widoków do tego, żeby ograniczyć dostępność do danych. Tak? Tak naprawdę użytkownik, łącząc się do bazy, nawet za pomocą jakiegoś narzędzia, takiego chociażby jak Management Studio, które jest dosyć mocnym narzędziem, no nie zobaczy tych obiektów. On nawet nie wie, że istnieje taki obiekt do bazy. Oczywiście, gdybyśmy chcieli, możemy stworzyć użytkownika global dedykowanego. Możemy takiego użytkownika stworzyć i jemu dać, no możemy stworzyć wtedy widok Global Sale. No akurat on się tak samo nie może nazywać jak tablica, bo w obrębie schematu obiekty muszą być unikatowe, nazwy obiektów, no ale może moglibyśmy dać mu na przykład albo zmienić jeszcze jeden schemat, na przykład na all i dać tam cały zakres tablicy sale i wtedy tylko użytkownikowi temu, który ma dostęp do all, dać dostęp do całości. Także tak jak widzicie, w prosty sposób, nawet na wersji 2012 możemy uzyskać bezpieczeństwo i podzielić te dane za pomocą schematów, tak aby dodać uprawnienia tylko takie, jakie chcemy. Oczywiście można robić bardziej wyrafinowane predykaty i filtrować te dane za pomocą bardziej skomplikowanych klauzul where, natomiast no to już zależy od Waszej inwencji. Dobra, ja dziękuję za dzisiaj. Tak jak widzicie, możecie to wykorzystywać. Jest to jedna z bardziej powszechnych zastosowań widoków. Także do tego między innymi służą widoki w SQL Server. Dzięki za uwagę. Do widzenia.